Witam was w kolejnym odcinku z Raymana 2 i moi kochani, dzisiaj lecimy do poziomu Grobowiec Starożytnych. No, widzicie, brzytwobrody, jak widać, cały czas jakimś cudem śledzi nasze postępy, nawet że zabijamy wszystkich jego sługów, no nie? Wait. Aha, tutaj się idzie. Dobra. No i tak naprawdę gra nam tak naprawdę uświadamia, że zrobiliśmy ogromny progres i w sumie ciężko się z tym nie zgodzić, patrząc na to, że mamy tak jakby trzeci akt gry już za sobą i wchodzimy w czwarty, czyli ostateczny. Ale nie dajcie się zmylić, ponieważ ten ostateczny akt gry... Znaczy, dobra, ten poziom jest strasznie długi. To jest naprawdę bardzo długi poziom, jeden z najdłuższych poziomów w grze, ale nie tak długi jak drugie sanktuarium, z tego co pamiętam. Ale ogólnie to, co chciałem powiedzieć, to o ile dobrze pamiętam, akt czwarty w tej grze ma strasznie długie poziomy i to jest tak, że na przykład niektóre akty są takie króciutkie, szybkie, na przykład pierwszy akt jest dosyć szybki. Pamiętam, że jak ukończyliśmy pierwszy akt, to ja miałem takie, co, już? Naprawdę. Dobra. I muzyczka, która tutaj leci, może być creepy. Ogólnie klimat tego poziomu może być strasznie creepy, w sensie, no, zwłaszcza jak ktoś ma arachnofobię. No ale w ogóle zobaczcie, to jest taki grobowiec. Niby widać, że ta grafika jest, tu nawet jakiś martwy pirat, świetnie. No, to widać niby, że ta grafika jest taka, no wiadomo, no nie dzisiejsza, tylko taka bardziej, no można by powiedzieć, plastikowa. Nie chcę oczywiście obrażać tej gry, ponieważ ma świetną grafikę, ale no wiecie, o co mi chodzi. Ale i tak wywołuje to u nas taki, przynajmniej u mnie, nie wiem właśnie jak u was, ale u mnie na przykład ta gra wywołuje, w sensie ta gra, no niektóre poziomy w tej grze dalej wywołują dyskomfort, chociaż nic nie pobije. Gdzie ja w ogóle aktywowałem te przełączniki? A, czyli jakoś chyba dalej, chyba, ponieważ nie pamiętam tego za bardzo, a poza tym każdy poziom jest inny we wszystkich wersjach.
Gdzieś chyba coś tutaj. Tu jest chyba dodatkowa ścieżka? Czy tam? No widzicie, teraz Sebuś, wielki znawca wszystkich gier, będzie błądził. Tu jest w ogóle chyba zresztą rozwidlenie, trzeba iść do paru miejsc. Dobra, się przejdziemy. Wytyfy. Czy ja powinienem to zrobić? Dobre pytanie. Ale chyba tak. Nie widzę, żeby tu było jakieś inne wyjście, wejście. Nie wiem, może w ogóle tu nie powinienem włazić. Ha. Aha, jestem po prostu głupi. Ponieważ ja myślałem tutaj, że ta podłoga, to jak w nią wejdziemy, to dedniemy. Ale jak widać, jest to po prostu solidny materiał, tylko ma bardzo podobną teksturę do tego, co nas zabija. I o mój Boże, walić tę rękę. Ta ręka powraca z poziomu Jaskinia Złych Snów. Czy jak to tam jest to przetłumaczone, już zapomniałem. Chyba Jaskinia Złych Snów jest w polskiej wersji. I po raz kolejny nas będzie dręczyć. I chyba w sumie nic tu po nas. Dobra. Znając życie, to lamię w tę grę, ale w sumie to mam trochę w to wywalone, bo jak mówiłem, ja chcę tylko przejść gierkę. Ale no tak powiem wam, mam takie przebłyski pamięci, jak to przechodzę. Aciu. Pamiętam właśnie, co jak grałem w Revolution na PS2, to ja się strasznie triggerowałem przez te ręce. Po prostu, nie wiem, to nie są jacyś specjalnie trudni wrogowie, no da się z nimi normalnie poradzić. Można sobie z nimi normalnie poradzić, o to mi chodzi. No nie? Ale po prostu nie wiem, jakoś ta animacja, to wszystko, jak ci wrogowie nas <laughs> zabijają, nie wiem, jakoś to mnie mega triggerowało. Bo to jest animacja w stylu, o, patrz, a teraz będziesz patrzył powoli, jak umierasz. O Jezu, ile tu jest tych pająków. A myślałem, że w poziomie, kiedy się ratuje Globoxa, jest dużo pająków. Zawsze tamten poziom mi się kojarzył z pająkami. Ten mi się kojarzy z creepy muzyczką i z jednym segmentem, który jest dosyć specyficzny, który z jakiegoś powodu mi bardzo zapadł w pamięć.
Czy ja na pewno nie pominąłem żadnego przełącznika tam na tym cmentarzu, bo coś tak dziwnie, że nic tam nie znalazłem, a tutaj trzeba jeszcze jedną platformę sobie. Tak jest, trzeba jeszcze jedną platformę sobie aktywować. Upsi! Wiedziałem, wiedziałem, a tak ukryty chamsko koło tego luma, a ja tego nie zauważyłem. No, przepraszam was, bo niestety to jest... Nagrywam tę gierkę po takiej troszeczkę dłuższej przerwie. I to też chyba nie jest mój dzień, jak chodzi o granie w tę grę. Ale spokojnie. To nie znaczy, że nie mam entuzjazmu do grania w Raymana 2, ponieważ no jak już to pewnie wiecie, jestem wielkim fanem serii Raymana i szczerze to poza tymi let's playami, co ostatnio zrobiłem, ostatnio bardzo mało grałem w Raymana. W sensie, nie no, w sumie rok temu robiłem sobie Raymana 1 na 100% pierwszy raz w życiu, ale to o tym wspominałem na moim let's playu. Ale to mniejsza już. Zaraz, bo tutaj strasznie dużo miejsc, których aż tak chciałoby się po prostu powiedzieć, tam pewnie są ukryte lumy. Ale ich nie ma tam ukrytych. Zresztą ja jak skończymy grę, albo nawet w odcinku bonusowym wam pokażę coś ciekawego, jak chodzi o ten poziom. Albo wam powiem, albo pokażę, zobaczymy. O czym mówię, pewnie wiele ludzi się domyśla, ale na razie oczywiście nie będę o tym wspominał, ponieważ nie spoilerujemy, tak? I kto wie, to też proszę tam cichutko. No ale w każdym razie to, co już mówiłem, to że kurde, no dawno nie grałem za bardzo w gry Raymana, ale to jest pewnie dlatego, że seria Raymana zatrzymała się na Raymanie Legends, który dla mnie czas zapieprza. Dla mnie czas naprawdę zapieprza, więc dla mnie to jest tak, jakby ta gra wyszła niedawno, ale jak sobie pomyślę, że ta gra wyszła 8 lat temu, czyli w 2013, to mam takie, co jest kurde? Naprawdę. A ten co? Wpafuje do mnie. No zresztą w ogóle, nie wiem, ja to się chyba zatrzymałem w 2013, więc dla mnie tak czas nie leci. Nie wiem jak dla was w sumie. Ciekawe, czy jak ktoś jest właśnie młodszy, to też na przykład mu tak wolniej leci. Czy po prostu, nie wiem, coś się stało ze światem, że czas przyspieszył. Nie, ale podobno tylko ja tak mam. W sensie moje pokolenie.
No i niestety Rayman nie dostaje dzisiaj już tyle miłości. Znaczy wiadomo, nie jest to seria tak zapomniana i tak totalnie, nie wiem, źle potraktowana jak Jak i Daxter, który po prostu zakończył się tak naprawdę w 2005 i nie dostał od tego czasu żadnej miłości poza trylogią. No, sorry, taka prawda. No ale też wiecie, no Rayman tak naprawdę to też ostatnia pełnoprawna gra 3D Raymana, nie licząc tych kurlików. No to była w kiedy? No 2003. Nie wiem, kiedy wyszedł Rayman M. Czy on wyszedł? On wyszedł chyba w 2002. No chyba przed Raymanem trójką. Raczej tak. No w każdym razie, no bo tak, no bo... Albo nie, wcześniej nawet. No właśnie, wcześniej, bo w 2000 był port na... O i tam jest sekretne przejście w ogóle chyba. Mówię chyba, bo nie jestem naprawdę pewny. Ale to na razie będziemy olewać, bo to są te sekretne przejścia do... Mogą być sekretne przejścia do poprzednich poziomów. Chociaż... Dobra, olejemy to na razie, bo to mogą być sekretne przejścia do innych poziomów, mogą to być sekretne przejścia w stylu, że na przykład jakaś inna sekcja poziomu, tak jak to było w drugim sanktuarium, ale powiem wam szczerze, ja nie wiem, ja chyba nie będę tego sprawdzał, ja wam mogę pokazać właśnie na bonusowych odcinkach te takie sekretne przejścia do poziomów. Nie jest ich dużo naprawdę, bo ta gra no w sumie bardzo niewiele backtrackingu porównując do takiego Raymana 1, który zresztą w sumie też jak już się przeszło pierwsze trzy światy, tak? Trzy światy, no pierwsze trzy światy nie miał już za bardzo backtrackingu. A, no i to jest z jakiegoś powodu kurde bele. Jak już mówiłem, to jest z jakiegoś powodu moment w grze, który mi zapadł w pamięć i za każdym razem, kiedy właśnie myślę o tym poziomie, to myślę właśnie dokładnie o tej sekcji. Jezus! A może dlatego, że jest po prostu denerwująca i setki razy muszę lecieć od początku, płynąć na tym czymś. Nie wiem, może dlatego. Wydaje mi się, że po prostu powinienem pogodzić się z faktem, żeby przechodzić to tak, jak pewnie twórcy przewidzieli, czyli po prostu skakać z jednej tej właśnie platformy na drugą, a nie z daleka próbować od razu zabić tego pirata jeszcze chamsko naładowanym atakiem.
Dobra, ale udało się. No widzicie, no nawet denerwujące momenty w Raymanie 2 to tak naprawdę są lekko denerwujące, bo tutaj jak jest denerwujący moment, to najwyżej się trochę nad nim posiedzi, a jak jest na przykład Rayman 1 jest denerwujący... Czekajcie, słyszałem klatkę. I Rayman 1 jest tam denerwujący moment, no to nie tylko sobie troszeczkę nad tym posiedzimy, ale jest też prawdopodobieństwo, że w ogóle tego nie zrobimy. Jej! Czytaj ja, który dopiero w sumie po 11 latach w ogóle przeszedł tę grę. Jej. Ale no. Ja jestem i tak zdania, że w świecie gier wszystko jest do zrobienia. W sensie nieważne jak coś jest trudne, czy to jest, nie wiem, jakiś poziom trudności, na którym się ginie na strzała, czy to jest jakiś mega trudny poziom platformowy. Jeśli będziecie tryhardować, tak naprawdę tryhardować, ale tak bez lipy, tylko tak serio totalny tryhard, to to jest wszystko wykonalne. I możecie mówić, Seba, trzeba skilla. Nie trzeba. Ja na przykład uważam, że w ogóle nie mam skilla do gier. Jedyną cechę, jaką mam, to po prostu ja mam determinację do tego i tyle. Jak ktoś ma większego skilla, to mi się wydaje... Czy skill w ogóle pochodzi z doświadczenia, bym powiedział. Raczej mało kto ma takiego naturalnego skilla do czegokolwiek. Więc no mówię, no jeśli ktoś będzie ćwiczył, ćwiczył i tryhardował, no to w końcu zyska tego skilla. To nie jest tak, że wszyscy od początku go mamy. Tak jest przynajmniej, takie jest moje zdanie. Tak jak wszyscy ludzie uczą się chodzić, jak są niemowlakami, znaczy no dziećmi małymi już, to jest, nie podchodzi chyba pod niemowlę, ale tak jak wszyscy uczą się chodzić wtedy, no to tak samo wszyscy uczymy się od początku na przykład trudnych poziomów w jakichś grach, tak? To jest wszystko naprawdę do ogarnięcia. Wiem, to jest dziwne porównanie, ale na pewno łapiecie, o co mi chodzi. I ja się zorientowałem, że to zaraz, tutaj coś było. Ja słyszałem jakąś klatkę. Nie. Na pewno nie tu. Ale i tak ominąłem 3 klatki, więc jestem kasztanem, który mówi, o, na pewno nie tu, a tak naprawdę oczywiście, że tam.
Rayman! Clark!
No i dobra. No, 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 gościu. Oh, shit. No mamy właśnie, się tutaj zawiesiłem, próbując nie oberwać. Mamy boss fighta, moi drodzy, boss fighta Clarka, który jest de facto naszym przyjacielem, więc co tu się odwala? Ale jak się przyjrzycie, to on na... Kurde, że on powinien się... Wait, ja muszę to... Aha, dobra, już pamiętam. Dobra. O, coś dzwoniło, ale nie wiedziałem, w którym kościele. Chyba. Okej, dobra. Coś mi nie pasowało, a ja nie wiem, już myślałem, że mam grę zepsutą, bo gra nie wyrenderowała mi tamtych <laughs> przycisków. Oczywiście w tej walce chodzi o to, żeby wcisnąć wszystkie przyciski naraz i jeśli Clark przejdzie przez ten laser, który właśnie tutaj aktywujemy, taki niebieski, nie ten czerwony, to czerwony to znaczy, że tam tak naprawdę to nic nie ma, że to jest tylko taka podpowiedź dla nas, możemy my nawet przez to przechodzić, nic nam się wtedy nie stanie. Teraz nie mogę trafić. No ale tak, widzicie, no Clark ma takiego chipa tam na plecach i jeśli będziemy bić go w tego chipa, znaczy ten chip to jest tak naprawdę jego pasek życia, no nie? Jak zniszczymy tego chipa, to uwolnimy go, bo no oczywiście to nie jest <laughs> tak naprawdę, no Clark by nas nie atakował, to jest nasz przyjaciel, my uratowaliśmy mu przecież wcześniej życie. Jest po prostu kontrolowany przez tego typiarza, który się boi wielce tego kapitana brzytwobrodego. Zresztą w sumie słusznie. Też bym się bał gościa, który groziłby mi, że mnie, nie wiem, dopadnie. Ale no, powiem wam, już przez chwilę to naprawdę ja się przestraszyłem, że nie wiem, przez to, że gram na przykład na Windowsie 7, który już i tak nie jest nowym systemem, ale ja mam to w dupie, ja siedzę na Windowsie 7. Więc właśnie zrobiłem coś w stylu zapraszam was do zhakowania mojego komputera. Ale cicho, no ja siedzę na Windowsie 7, ale no wiecie, Windows 7, Windows 10, Windows 8 nawet, chociaż mało kto już używa Windowsa 8, no to są systemy, które bardzo, jak już mówiłem, no te nowsze w ogóle nie lubią się z tą grą.
Rayman!
No i proszę, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale u góry tej areny jest klatka, czyli ominąłem tylko dwie klatki. Wow, jestem z siebie dumny. I mamy nikogo innego jak Tinsa, który oczywiście otworzy nam wyjście z tego poziomu. Tylko jak się Clark zmieści do portalu, to jest pytanie. Ale o Clarka się nie martwimy, bo i tak portal zniknął, a my go tam chamsko zostawiamy. Jej! Pięknie. Czy chcę zapisać grę? Nie, dziękuję. No, ale jak mówiłem, ta gra nie lubi się. Sorki za to nagłe cięcie. Kochani, teraz następny poziom, jaki nas czeka, to Żelazowe Góry, ale to jest poziom tak niewyobrażalnie długi jak Sanktuarium te drugie i ja naprawdę powiem wam, nie chcę, żeby ten odcinek trwał aż 50 minut, bo tyle może nam w sumie wyjść. Dlatego ja już zakończę ten odcinek. No i cóż, zrobiliśmy tylko jeden poziom w tym odcinku, ale na niektóre odcinki już niestety tak wychodzą. No i co tu mówić, ja się odmeldowuję, trzymajcie się i cześć.